Witam wszystkich, z tej strony Sąsiad i chciałbym was zaprosić na film informacyjny. Otóż, jak pewnie zauważyliście, nie mam internetu. Jeżeli mogę, to oczywiście wrzucam jakieś filmy w szkole. No i będę musiał czekać mniej więcej do kwietnia, żeby wziąć nowy internet, ponieważ aktualny się, że tak powiem, spieprzył. Jak tylko wezmę nowy internet, to oczywiście będę wszystko nadrabiał, a jest tego dosyć sporo, bo miały być trzy mody dziennie, a niestety jest słabo. Oczywiście do tego czasu będę się starał wrzucać filmy, no gdzieś tak mniej więcej we wtorki i piątki, ponieważ w szkole mam poniekąd dostęp do internetu, więc mogę to bez problemu zrobić. Mam nadzieję, że z tego powodu nie zaczniecie mi masowo unsubskrybować kanału, no i poczekacie, aż wrócę. Dzięki bardzo za obejrzenie i na razie.